Bonjour! Witajcie na kanale R I P Matematyka. Dzisiaj mam dla Was przygotowany prosty dowód, no to znaczy dla mnie prosty, mam nadzieję, że dla Was po tym odcinku też, z jakimiś tam liczbami rzeczywistymi. No i co my tu w ogóle możemy zrobić, żeby, mam nadzieję, po tym odcinku pomachać mu papa, napisać na nagrobku R I P i mieć to z głowy. No to zaczniemy sobie od wypisania wszystkiego, co wiemy. Czyli powiedzieli nam, że to są liczby rzeczywiste, no to to zapisujemy. Powiedzieli nam, że suma tych dwóch liczb to cztery. No to teraz zapiszmy sobie naszą nierówność, czyli mamy pyk, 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 pyk i coś takiego. No to teraz przerzućmy to wszystko na jedną stronę, czyli mamy x do trzeciej i mamy plus y do trzeciej i mamy minus x kwadrat y minus x y kwadrat, to ma być mniejsze równe zero. No i teraz, dlaczego tak to posegregowałem? Już wyjaśnię. Ponieważ jeżeli chcielibyście segregować to z tym, to momentalnie się na tym wyłożycie. To Wam mogę zagwarantować, bo jak rozwiązywałem sobie to zadanie wcześniej, żeby wiedzieć, co z nim zrobić, to to jest ślepa uliczka. Znaczy to się da rozwiązać, tylko będzie dużo ciężej. Dlatego dużo prościej jest posegregować nam te dwa i te dwa razem. To jest dużo łatwiejsze i przysparza dużo mniej problemów. No bo teraz popatrzmy. To na zielono to jest nic innego jak wzór skróconego mnożenia. I to jest wzór z trzeciego, trzeciego stopnia, no chciałem powiedzieć trzeciego poziomu. I jego możemy rozbić tak. Mamy x plus y. Wystarczy się podstawić i ten wzór sam wychodzi. Czyli mamy x kwadrat minus xy, no i plus y kwadrat. I teraz, jaki jest wspólny czynnik w następnej? No, sobie zmienimy minus, żeby nie był taki koślawy. Czyli mamy pyk. I teraz tu wspólnym czynnikiem a jest minus, już go zapisaliśmy. I mamy x, y, bo występuje i tu, i tu. Czyli widzimy, że z pierwszego tu, jako że x jest w kwadracie, no to zostaje nam sam x. Analogicznie w drugim, czyli zostaje nam plus y. I teraz wyciągnęliśmy minus, czyli to tu i to tu, no to ten minus pojawił się tu, czyli widzimy, że zmieniamy sobie znaki i to pięknie daje nam tutaj plusik. No to idziemy sobie dalej. Następnie widzimy, że to jest mniejsze bądź równe zero. No to strona nierówności zostaje, nie ma nic, co by usprawiedliwiało jej zmianę. No to patrzymy. Teraz naszym wspólnym czynnikiem damy sobie to i to. No to widzimy, mamy x plus y I mamy nasze x kwadrat minus xy plus y kwadrat i mamy jeszcze minus xy, no bo zostało nam to, co było z tego i to, co było z tego. Zebraliśmy to razem, mamy to, o, zmienimy sobie kolor, e, mamy to w jednym nawiasie. No to możemy zauważyć tak, mamy x plus y, mamy x kwadrat minus dwa x y plus y kwadrat i widzimy, że to ma być mniejsze od zera. No to pierwszy nawias widzimy, że to jest cztery. No to skoro to jest tu, to się tym podstawimy. No to patrzymy. Siup, siup. I drugi nawias to jest nic innego jak wzór skróconego mnożenia, czyli mamy x minus y do kwadratu. No i to ma być mniejsze od zera. To w takim razie przeniesiemy się na prawą stronę. Popatrzmy, czy kwadrat może być ujemny? No wiemy, że nie może, bo to jest bullshit oczywisty. Zatem może być tylko równy zero. Czyli my wiemy, że nasze cztery x minus y kwadrat może być tylko i wyłącznie równe zero. Nie może być ujemne. To sobie napiszemy, ponieważ kwadrat jest zawsze nieujemny. Coś takiego wystarczy napisać. Nawet w sumie jak tego nie napiszecie, to też się świat nie skończy. Wystarczy to zauważyć, że to może być równe zero. No i teraz jak mamy to rozwiązać? No to popatrzmy. Możemy sobie podzielić przez cztery, bo to nic nie zmienia, ta czwórka. Czyli mamy x minus y do kwadratu, to ma być równe zero. No to stąd widzimy, że x minus y jest równe zero. No to skoro mamy x równe y, no to jak się z tego podstawimy do naszego drugiego równania, czyli do tego pierwotnego, które nam tu podano, no to otrzymamy, że, no już to zmieniam, że będziemy mieli dwa x równe cztery, czyli x równe y równe dwa. I podpisujemy to ładnie c kropka, n kropka, d kropka. No i to jest wszystko. Voila. Cały dowód rozwiązany. Macie darmowe trzy punkty. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Jeżeli tak, lajkujcie, subskrybujcie. Bardzo to pomoże w rozwoju kanału. No a jeżeli macie jakieś pytania, to zadawajcie je w komentarzach. I do zobaczenia w następnym odcinku.